A do startu przygotowuje się Kio z numerem 93.
Yeah, the little flipper, my girl Leah.
No i niestety jeden pachołek potrącony, drugi pachołek potrącony.
Look, I know you wanna chill with a player, but all you gotta do is keep it real with a player. Just answer your phone whenever I call, 'cause I be riding chrome. Whenever I ball, I like 'em short and tall, but not too thick.
No i spokojnie, to jest pierwszy przejazd.
I just walk in the spot and take my pick, and they wanna roll 'cause they like my style.
I ostatnia 360 nam została.
And when I pop my collar, I make 'em smile. I need a lady on the streets
No i moi drodzy, i mamy to. Czas 59 sekund. 59 sekund. Ale tu jakieś punkty będą. Dwa punkty, dwa punkty karne.